Siema wszystkim. Mamy dziś 14 listopada. Wykonujemy orkę zimową. Jak widać. Jeździmy sobie case'em Pumą 150. Już tą nową maską. No ma dopiero 199,9 motogodziny. No to prawie już 200, zaraz wybije. To jeszcze mało ma zrobione. Włączmy sobie automat. Podnieśmy sobie pług. I zawracamy. Zaraz wam coś powiem o pługu. Tu już sobie ustawię, żebym mógł jechać. No i włączamy sobie automat, noga z gazu i ciągnik sam jedzie. <laughs> No, teraz coś wam powiem o pługu. Pług to AGRO-MASZ PO4. Chyba moim zdaniem jedne z lepszych polskich pługów. Ogólnie dzisiaj sobie orzemy na dwa. Tam jeszcze po drugiej stronie oraz Sebastian New Hollandem TMM 160. Z też takim samym pługiem. Tylko ten akurat... Nie, przepraszam, tamten jest trochę nowszy. Ten był pierwszy brany. No już trochę mają przeorane te pługi. Już trochę hektarów porały.
Ogólnie orzemy sobie na usłudze. Wczoraj zaczęliśmy tam, wszystkiego do orania jest, nie wiem, coś tak około 35, 37 hektarów. No i tamten jeden kawałek 20 hektarów już zaoraliśmy wczoraj. No to 20 hektarów wyszło tak około 24 godzin. Wiadomo, no i jak czasami też jakaś wtopa się zdarzyła, bo jesień jest jaka jest. Wczoraj takie dosyć, może nie ciężkie, ale dosyć już tak było ciekawie, ciekawie, bo wieczorkiem zaczął padać deszcz, to już koła właśnie się ślizgały w ciągnikach. No i co tam jeszcze wam powiedzieć? Tutaj na tym kawałku co oramy jest 17, coś około chyba 17 hektarów. No już tak, już prawie końcówka, no w sumie ile tutaj zostało. Tam jak te drzewa, to tam do tych drzew jest, no i tam też już w sumie niedużo zostało dla setka. No i co, i robota idzie, no już na dwa to tak fajnie. A jeszcze właśnie jak zaczynaliśmy i tak blisko siebie jeździliśmy, to <laughs> i tam niekiedy można coś sobie machnąć. Mam ogólnie tutaj krótkofalówki, to tam zaraz pokażę. O, mam tutaj ją. Mamy takie krótkofalówki i dosyć fajna taka opcja mieć taką krótkofalówkę. Zamiast na przykład CB radia. Dużo, powiem wam, to pomaga. Dobra, zaraz obrócimy się i zaczniemy dalej rozmawiać. Oj, nie w tą stronę. O, o. Oj, oj, równo, równo. No, opuszczaj się, opuszczaj się.
Dobra, automat włączamy i dujemy. Tak to chyba żadnych zastrzeżeń do pługów nie mamy. Pługi to moim zdaniem ładnie sobie radzą na ziemi, na tych ziemiach, znaczy właśnie, bo u nas na Warmii nie są aż takie lekkie. Może tutaj czasami jakiś tam piach jest, ale miejscami stary też się trafi glinka i radzą sobie te pługi. Tak oramy sobie, akurat teraz jak na automacie włączyłem, no to wiadomo, automat sobie tam sam ustala, ale mogę sobie dać szybciej, będzie jechał szybciej. Ale wiadomo, tutaj nie ma co tam się spieszyć, nic tak nikt nas nie goni, ale tak wiadomo, prawidłowa orka powinna wynosić tak 8 km na godzinę, nie więcej, bo już się elementy w pługu zużywają. Ale my tak właśnie sobie orzemy pomiędzy dziesiątką a jedenastką, właśnie tymi półbiegami. To właśnie tak ta prędkość wynosi pomiędzy 7 a 8 km na godzinę. To tak w sam raz. Obroty tak trzymamy 1600, 1500. No i co tam wam powiedzieć jeszcze ciekawego tutaj. Oramy sobie, nie wiem, tak około 25-30 cm. Zależy. Ale tak staramy się właśnie głębiej, bo to wiadomo, orka zimowa, no to lepiej jak będzie głębiej. No i oczywiście chciałbym pozdrowić tutaj pana Zbyszka, prezesa. No jak właśnie już teraz to nie, bo już właściwie nie ma żadnej pracy w polu, bo już wiadomo, wszystko porobione, już koniec praktycznie sezonu. Ale jak od wiosny jakaś tutaj właśnie robota dla mnie będzie, to będę przyjeżdżał, na pewno nagrywał jakieś vlogi dla was, filmy, bo na pewno jeszcze się pojawią. Mam nagrane właśnie tutaj parę takich filmów, tylko trzeba właśnie zrobić. A jak widzicie, trochę czasu nie ma na robienie tych filmów, bo wiadomo, jest inna też robota. Tak jak na przykład tutaj. Ale moim zdaniem to jest bardzo przyjemna robota.
No i mamy 200 motogodzin równiutko. No teraz tak chyba teraz tak, takie chwilowe spalanie to pokazuje mi w granicach 17, 18, tak do 20, więcej nie. No to nie wiem, chyba tak okej, moim zdaniem. Nie wiem, a co wy sądzicie właśnie o tych pługach Agromaszu? Czy tam, nie wiem, czy wy jakieś polecacie inne polskie? No bo wiadomo, już zagraniczne, no to już wiadomo, wyższa półka. A tutaj polskie, przykładowo w pieniądzach takiego pługa Kvernelanda mamy dwa takie Agromasze. A zaraz coś wam jeszcze powiem o pługu. Tutaj akurat mamy balast na przodzie tona 200. To tak powiem wam, nie buja nim, ale w New Hollandzie był założony oryginalny od niego nie wiem, coś koło 600-700 kilo, to tak przód podrywało. Cały czas koła przednie w górze były. Ale dzisiaj Sebastian przyczepił rano ze mną obciążnik od Zetora daliśmy. Tam jest akurat coś koło tony, ten właśnie od Zetora, co żeśmy przyczepili. O, to już sztywniej, sztywniej tak stoi i już nie buja tak nim. Wygodniej się jeździ. Podbijemy sobie trochę na dziesiątkę, na jedenastkę. I dujemy do przodu cały czas, toporowo.
No i właśnie powiem wam jeszcze coś o tym pługu. Jedną taką, nie wiem czy to wada jest, czy nie, ale czasami kółko nie chce odskoczyć i trzeba jeszcze raz pług obrócić, żeby, wiecie, opadło do dołu. Bo niekiedy właśnie nie chce opaść. No i chyba jedyną wadą to, nie wiem, czy to można wadą nazwać, ale tylko to w nim takie nie wiem, złe jest. A tak to reszta nie ma żadnych zastrzeżeń. Zaraz tylko się nawrócę i wyjdę wam jeszcze zestaw pokażę i chyba to będzie na tyle <laughs> z naszego vloga. Oj. Coś tam postarałem się wam opowiedzieć, pokazać, jakim zestawem sobie dzisiaj pracuję. No i dobra, sobie wyjdziemy, pokażę wam zestaw. Wezmę telefon. Pipczy, bo ręcznego nie zaciągnąłem, ale to tam nieważne. No i tak się prezentuje zestaw. Pług właśnie ten Agromaszu. O tak właściwie dosyć masywny. Dosyć taka masywna rama. No i kejsik, no mi to ta się w nim najbardziej maska podoba i to oświetlenie. Bo naprawdę, jak się całe oświetlenie w nim zapali, on ma chyba 16 LEDów w koło, można powiedzieć takie prawie 360, no to robi wrażenie i noc staje się dniem, że tak powiem, ale naprawdę kocur z tą maską nową robi właśnie wrażenie, tak fajnie, fajnie wygląda. Jeszcze snapa szybkiego zrobię. Dam tam w opisie, to możecie wpaść do mnie na snapa. Będziecie widzieli, co tam działam w polu i dodawajcie mnie. No i co? I chyba by było na tyle. Coś tam wam pokazałem, opowiedziałem. Także chyba trzymajcie się. Cześć i do następnego. Narka, siemka.
Luks. To je robota.